Moje oficjalne stanowisko jest takie. Jako człowieka powiem tak, krzywdy nikomu nie zrobił, a nawet wręcz przeciwnie. Chciał to chciał. No głupio się na to patrzy, jak człowiek nie jest przyzwyczajony do takiego obrazu. E, jako kolega proszę, żebyście nie nazywali nas Xayoo Industries, bo e, widzowie, prawda jest taka, że sz- ani Szczur wobec mnie, ani ja wobec Szczura nie wykazaliśmy większej inicjatywy, żeby zostać bliskimi przyjaciółmi. E, Szczur po banie na Twitchu się kurwa nie odzywał pół roku, dopiero niedawno zaczął wchodzić. Więc ja nie wiem, co tam się u niego działo i specjalnie mnie to nie przejmuje, nie traktuję tego, jakby mój kolega lizał yy, zmarszczone pęto. Ale całkiem to zabawne, no. Będę się z tego śmiał, nie ukrywam. Eee... No a oprócz tego Szczur to całkiem bystry gościu, no. Kurwa, to, to że jest z wyrolem, to było wiadomo od dawna, no. Jego wybór, no. Wolny człowiek.